Bierzemy się za misję o nazwie Red Square, czyli po prostu plac czerwony, na który dostaliśmy się nie mając w rękach żadnej broni. To jest cholera smutne. Zdobądźcie plac czerwony. Tak, najpierw to ja muszę zdobyć broń. A później mogę myśleć o większych rzeczach. Jakby tego było mało, uciekanie, poddawanie się nic nie da, bo nasi nas rozstrzelają na miejscu. Także mamy tylko drogę w jednym kierunku. W kierunku Niemców. Skoro tak, no to lecimy i zobaczmy, co się dzieje. Widzę trochę broni, więc podnieśmy. Siedem sztuk pocisków. No, mało, ale teoretycznie powinno wystarczyć na ten początek. Na razie się przebijmy, tutaj się położymy za chwilę przy murku. I przejdziemy sobie, czołgając się. Bo jak widać, Niemcy coraz skuteczniej zaczynają strzelać, a mają czołgi, mają ciężkie karabiny maszynowe, wsparcie moździerzy, dużo strzelców tam z przodu, także gdybyśmy poszli na wariata, szybko byśmy zginęli.
Listen, comrades, kill one dead man. Whether we stay here or go back, let's you and I find a way to flank them.
Zaatakujcie przeciwnika z flanki, to brzmi wreszcie jak jakiś plan. Trochę rozsądniejszy i lepszy. Okej, tutaj się przeczołgamy, żeby nas nie trafili. I spróbujemy przebić się przez budynek, w którym to na pewno Niemcy są. Tak jest, już się zbierają. Jeden się pięknie wystawił, zobaczymy, jak Makarow będzie sobie radził. Czy będzie nam pomagał, czy nie. No to wygląda, że będzie. I to chyba całkiem skutecznie, bo dwóch zdjął. No i dobrze, panie Makarow. Jak tak będziesz działał, to możemy iść razem. Jak to wygląda z przodu? Mhm, kolejni już się czają, pewnie będą granatami rzucać. No właśnie, to, to jest normalka u nich. Zawsze tutaj obsypują nas granatami bardzo hojnie. Z każdego kierunku, z każdej strony właściwie. Ale Makarow naprawdę daje sobie nieźle radę. Z tego co widzę, wszystkich zdjął. Czyli kolejnych dwóch, którzy tu się gnieździli. Dobra, z tym karabinem mogę już iść. Uwaga na klatkę schodową, tu na pewno są Niemcy. Poza tym w budynku naprzeciwko kolejni się czają. Dlatego nie warto się w tych oknach pokazywać, bo za chwilę możemy zginąć. A tu jeszcze jeden. Ja jeszcze żyję, no kurczę, skubaniec. No dobrze. Na razie to byłoby na tyle. Tu mam uwagę na te okno. Zabezpieczmy ostatnie już piętro. No panowie, dawać, póki tu jestem. Widzę cię, stary. No proszę, ładnie zdjęty. Ktoś jeszcze? Tak. No dobra, z tego co mnie pamięć nie myli, powinno być już wszystko załatwione. Tak jest. Wyeliminujcie oficerów z nieprzyjacielskiej blokady, aż czterech. I tu mamy snajperkę, to mi się bardzo podoba. Weźmy sobie jeszcze granaty, to się przyda na pewno później. Zobaczmy, tu jest jeden. Dobrze. Tu z przodu kolejny powinien się czaić i też jest. I teraz przeniesiemy się w okolice tych filarów. I znajdziemy kolejnych dwóch. Tak, i tu jest ostatni.
Zobaczmy, jak nasi sobie radzą. Świetnie, czyszczą blokadę. Tu też dali radę sobie. No i dobra. Czyli został czołg jedynie. W porządku. Skoro tak, to możemy wracać na dół. Znowu będziemy uważać na te okna, na blok, w którym to Niemcy się czają na nas, a jest ich naprawdę sporo tam. I zazwyczaj celnie strzelają, jak się pokażemy, więc nie warto tego robić. Można powiedzieć, że plac czerwony mamy już zdobyty, nic nie musimy już wykonywać, nigdzie nie musimy łazić, nigdzie strzelać, wystarczy tylko poczekać. Nasze lotnictwo daje czadu już. Zobaczymy sobie, jak ten czołg będzie się spisywał, jak długo przetrwa w tym nalocie. No, za chwilę jego historia powinna dobiec końca. Papa.
Word to Major Zubov that we've retaken Red Square. You'll report to him from here on out.
Spotkać się z majorem Żubowem koło stacji kolejowej. No to idziemy na stację w takim razie, skoro tutaj już Niemcy zostali rozbici. Resztki gdzieś pewnie pouciekały i próbują się gdzieś na nas zaczaić, więc trzeba będzie uważać. Ale ze snajperką to ja już mogę tutaj naprawdę nieźle sobie chyba poradzić, tak mi się wydaje. Na razie idziemy sami, to nie jest fajne. Co prawda to powinno się zmienić, ale za chwilę zobaczmy, co się dzieje tutaj w oknie. Widzę jednego. Tu na wieży jeszcze jeden, dobrze. A więc dwóch mamy z głowy. Tu z tej strony ktoś powinien przyjść. Ilu was? Trzech. No nieźle. Spokojnie, po kolei będziemy ich eliminować. Nie będziemy się spieszyć ze strzelaniem. Chcę, żeby każda kula była właściwa. Każda kula dotarła do celu. No już, już, uspokój się. I tak nie masz szans. Do widzenia panu. I tam jeszcze z przodu gdzieś był jeden. Takie są się za samochodem chowa. Co mu raczej również w niczym nie pomoże. Dobrze, tu mamy zabezpieczone. W takim razie przejdziemy do granatów. Rzucimy sobie tam gdzieś w kierunku tego budynku. Zobaczymy, co się będzie działo za chwilę. Dobrze, trzy wystarczą. Siedem sobie zostawię. No i proszę, nawet celne były te granaty. Nie wiem dokładnie, ilu zabiliśmy, ale ktoś na pewno zginął. Co najmniej jeden. No nawet chyba co najmniej dwóch albo trzech. Nieźle. Aha, jeszcze jeden jest, ale nie będę strzelał, bo tutaj mogę za chwilę swojego trafić. Czego bym nie chciał. Szczególnie, że jest ich trzech, więc dali sobie radę z pojedynczym szkopem. No dobra, panowie, nie wychylajcie się, ja sprawdzę, co się dzieje za ścianą. Spokojnie się wychylimy. Nie będziemy się spieszyć, tu jest właśnie M G czterdzieści dwa obsadzone przez szkopa. Więc powolutku będziemy czekać na rozwój sytuacji. Nie ma sensu się spieszyć, nie ma sensu na Rambo iść.
Na razie mamy przewagę i trzeba ją wykorzystać. To się jeszcze tu przyjdzie, czy nie? Bo nie będę kwitł cały dzień. Dobrze, mamy dwóch, przejdziemy do snajperki z powrotem. Aj, kocham tę broń, naprawdę. W ogóle uwielbiam snajperki w grach. No, kto się pokaże? Pierwszy śmiałek? Bardzo ładnie. Wygrał pan główną nagrodę. A gdzie jest drugi? Aha. Będzie próbował się chować. Jeszcze granatami będzie atakował. No, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bo uciekł mi na drugą stronę. Nasi na pewno tam nie wejdą, więc będę musiał sam to załatwić. Spokojnie się wychylimy. Aha, tu jest. No wychyl się jeszcze raz. No dawaj. O właśnie. Dobra, na balkonach nikogo nie ma. Czyli tutaj mamy na razie czysto. Przynajmniej tymczasowo. Mhm. No to też jest wredny moment. Koleś się sprytnie za ścianą chowa. Czasem tylko broń wystawia i potrafi strzelić skutecznie. No właśnie. Będzie próbował tych swoich cyrków. Ale już jestem przygotowany. No wychyl się. Wystarczy tylko raz. Do widzenia. Dobrze, czyli tutaj mamy obydwóch zdjętych. Zaczaimy się gdzieś tutaj przy tych ruinach. Poczekamy sobie na jeszcze, na jeszcze więcej przeciwników. No właśnie, tego może zdejmiemy najpierw. O, zaczynam granatami znowu rzucać. Ja się nie będę wychylał. Szczególnie, że nie wiem, gdzie te granaty lecą. Nie ma, jak powiedziałem już kiedyś, nie ma oznaczenia, gdzie te granaty są. Czy są w pobliżu, czy gdzieś dalej. Nie ma takiego oznaczenia. W Call of Duty dwa już jest. Więc moim zdaniem to jest trochę ułatwione. W jedynce było trudniej. Dobra, panowie. Kurczę, no. Teraz przejść tam nie będzie łatwo. Nie mam jak naszym pomóc za bardzo, bo... No właśnie, już jednego straciliśmy. Tam jest, jak słyszeliście pewnie, M G czterdzieści dwa z przodu, także wychylanie się nie ma sensu. Dobrze, chociaż ten szkop jest do zdjęcia. I co, wszyscy polegli, został nam jeden. Weź się posuń, stary, no ale nie tutaj, no nie tu miałeś iść. Co za wariat, no. Pięknie, no i po prostu mamy po składzie. Wypad. Żeś mnie wkurzył. No i ten strzelec nieszczęśliwy. No niby jest czysto, ale teraz dalej muszę iść sam. A to nie do końca mi się podoba. Bo jednak skład by mi się przydał. Nawet jeden człowiek to już byłoby coś. No, okej, idziemy przez te ruiny i będziemy myśleć. To jest ostatni fragment teraz, no i niestety on nie jest taki wcale łatwy. Więc niech ja pomyślę, jak to zrobić. Na razie przejdziemy tutaj. Zobaczymy, kto się czai. A właśnie, oczekiwałeś mnie z drugiej strony, hmm? No to masz zaskoczenie. Siedem granatów. Wiecie co? Ja rzucę wszystkie. Gdzieś tam w kierunku tego placu. Niech sobie fruną, niech sobie lecą i niech robią robotę. A później będziemy myśleć, jak z tego wybrnąć. Dobra, rzucamy wszystkie. Jeszcze jeden. Ktoś na pewno zginie, to nie ma bata, jest tam ich za dużo. Was sześciu albo siedmiu kolesi jest. A, jeden tu przylazł. No i teraz coś muszę wykombinować. Być może go zestrzelimy normalnie, wiecie? Się wychylimy. A właśnie, coś w ten sposób.
I wracamy do snajperki. A tutaj nie będę ryzykował. Tu nie widzę nikogo. Tu mamy jednego, dobrze. I jeszcze jeden strzelec. Nie wiem, albo to będzie ostatni, albo jeszcze może gdzieś jeden się czai. W każdym bądź razie na pewno te granaty kilku rozwaliły, bo powinno być ich więcej. Więc nie jest źle, jakoś to wyszło, powiedzmy, w miarę. No gdzie jesteś? Aż ty skubańcu. Do widzenia. I tu za rogiem czasem koleś jest, ale nie, on musiał granatem dostać. Albo to był ten, który tutaj wybiegł. W każdym bądź razie, tak czy siak, nawet bez składu, nawet bez ekipy, bez ludzi dodatkowych, daliśmy radę sobie z tym fragmentem i tym samym idziemy do kolejnej misji. Trzymajcie się. Cześć.